Czajniczek. Dźwignia hamulca ręcznego. O, tu mamy blokadę. O. No, odkręcimy sobie, bo w razie gdyby były manewry, to by były jaja. Maszyna jeździła troszkę po Niemczech, a zatem mamy tutaj dwa prędkościomierze. No, tradycyjnie Hustler. No jak to na Rumunach. Tu mamy akurat kabinę A, więc R T dwanaście. Softronic krajowa, no produkcja rumuńska. Lampki czuwaka i S H P. Komputerek do Vasco. Zawór hamulca zespolonego Knorr. Zawór hamulca dodatkowego działającego tylko na lokomotywę. Klapa Ackermana. Dźwignia syreny. Manipulator radiotelefonu Pyrylandia. Dźwignia nastawnika jazdy. Dźwignia nastawnika kierunkowego, przód, tył. O, tutaj kółko z pozycjami jazdy.
Panel amperomierza. Po lewej stronie obrotomierz, manometry. No i tu oczywiście sekcja wszystkich przełączników. Reflektor lewy, reflektor prawy i reflektor górny. Oświetlenie przyrządów, przełącznik sprężarki, załączanie rozrządu, wentylatory silników trakcyjnych, Z N O i zasilacz. Tutaj moduł przełączający, kabina, kabina B, mierniki, wyłączniki. Tą oto dźwignią wyłączamy baterię. Tutaj mamy szafę. Na dole może coś widać. Nawrotnik.
Odłączniki grup silników trakcyjnych. Silnik wentylatora pierwszego wózka. Sprężareczka. Tu oczywiście główny zbiornik. Główna prądnica. Silnik spalinowy. No i tu po bokach oczywiście silniki pompek. Tu znów z drugiej strony mamy wentylowanie wózka drugiego. I wchodzimy do kabiny B. Tu oczywiście wszystko tak samo jak w kabinie A, tylko że mamy tu Hustler A dwadzieścia osiem. Powiedzmy odpowiednik tradycyjnej A szesnaście. No, stołki są jakie są. Fotelami raczej nazwać tego nie można. Zasłonka niby mająca za zadanie oddzielić akustycznie przedział maszynowy od kabiny. Śmiem w to wątpić.
Oczywiście płozy. No, rzecz bardzo ważna. Wyłączniki S H P i radiostopu. Tu szafeczki generatorów czuwak i S H P. Oczywiście gaśnice. Standardowo po dwie na kabinę. Więc w jednokabinowych lokomotywach są tylko dwie. Na przykład w tym dwa.